Już no witajcie w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy w Masters Difficulty Hard Obby. A dzisiaj ze mną jest...
Zielony.
A wy subskrybujcie, komentujcie oraz lajkujcie mój kanał tylko 30 subskrybentów. Co mi jest?
Zobaczymy, co zrobisz.
Kurde.
Ja to zrobiłem.
Ty coś mówiłeś tyłem. O!
S musiałeś kliknąć.
S?
No, mogłeś trzymać S i ten. Jak wejdziesz, to szybko S trzymaj.
Nie, ja tam robiłem to po prostu skoczyłem. Spacji użyłem.
Ale jak spacji, to byś był wyżej.
No.
O kurde, teraz stres, bo teraz jest długa linka.
Ale ja...
Zrobiłem. Ściana łap.
A, i w ogóle wpadajcie na nasze TikToki.
Challenging.
Na mój, na zielonego. Jesteśmy właśnie na challenge, już wspomniałem o tym, spokojnie.
O kurde!
Co?
Skaczę do zielonego. Nie, nie, nie dolecę. Ajajaj.
A ja, ale co? A nie! Tam zielone to jest easy.
Wiem, że easy. O kurde! Co to? O co w tym polega?
Bo tam laser jest na boku.
Na co z tym? Co? Jak ja mam?
Nie wiem, o co ci chodzi.
Tu są mega grube ściany.
Aj. Tak?
Co jest?
No to zaraz zobaczymy.
Idziesz?
Idę. Jesteśmy na challenge. To już zrobiłem wcześniej, kurde.
Wywaliłem. Dobra, odpalam się. Bum. Bum.
Ty tak codziennie mówisz, jak coś później ci nie wychodzi.
O! Ale teraz to przechodzę.
Aj, su.
Teraz to o wiele łatwiej przechodzę.
Nie, serio? Odbiłem się od ściany.
Dobra, włączam światełka. Teraz to przejdę.
A, światełka w mi...
Teraz.
No, spadniesz za pierwszym razem. Czekaj, co? No.
Co? Co ty powiedziałeś?
Że spadniesz. Ale nie wiem, czemu powiedziałem za pierwszym razem. To jest bez sensu. Spadniesz za pierwszym razem.
Nie no, wyłączę światełka, bo mi się szybciej myszka rozładuje.
No właśnie. A nie, w sumie mam baterię w domu.
Ale to jest ładowana myszka.
Mhm.
Tak jak telefon. Dobra, przeszłem za pierwszym.
Rozdupcymy baterię, wsadzimy nową i tyle.
Ale to są specjalne baterie, tak jak do telefonu.
Kurde. Okej.
No, to rozwalimy twój telefon. <laughs>
Nie no, się odbijam od tego.
To jest już.
Taka przeszkoda była wcześniej. Na poziomie...
Ale jest trudniejsze, jest trudniejsze. Bo tu są grubsze i wyższe ścianki.
Nie, jest to... No to grubsze. No to grubsze.
Uwierz mi, będziesz się zahaczał.
No co jest? Nie mogę tego... Czekaj, shift lock. Pierwszy raz w tym odcinku używam.
<laughs>
Kurde, prawie. Tylko jeszcze zapomniałem się obrócić.
Ej, zrobiłem rozkminę. Bo patrz, jak te podwójne strzałki cofają nas prawie o 10 leveli, a tu są te deski wstawić podwójne strzałki. <laughs> Kumasz?
Kumam.
Więc opłaca się. 10 leveli dalej. Tylko też nie wiem, ile to kosztuje. Przeszłem.
25.
A, mało. Aha! Co?
Co?
Nie, musisz tu przyjść.
Pokaż mi.
Musisz tu przyjść.
Pokaż. Pokaż szybko. Znika, wiem.
No i ja tego nie przejdę. Czemu ty tego nie umiesz przejść?
Nie wiem.
Ja to za pierwszym zrobiłem.
Ten te lasery mnie tutaj ten ciągle bije. Ja byłem ogólnie dalej, ale byłem na tamtej ściance. I tam zginąłem. Kurde.
No nie od razu do ściany, bo one nie są aż takie grube, żeby od razu do ściany iść.
Jeszcze czekam.
<laughs> O nie.
Jak będzie to...
To wychodzę z gry.
Kurde. A czekaj, może ja nad tym przeskoczę.
Nie, nie przeskoczysz.
Nad tym raczej nie.
Jakby było się na...
Kurde, nad spację nie żyłem.
Jakby...
Gorzej jak ty pod tym by się pod tam.
Dobra, czekaj, odpalam się i lecę na różowy. Spróbuję.
Próbuj.
Tylko
O, prawie! Już ręką zahaczyłem.
różowy to insane, nie?
Chyba. Jest później jest...
Dobra, to nie znika. To nie znika.
Teraz na górze znika. Chyba że poczekasz.
To nie znika. O!
Musisz poczekać.
O! Dobra, dobra, lecę, lecę dalej.
Zrobiłeś, no.
Co?
Ściana.
A.
Musisz poczekać. Czekaj, bo ja ci podpowiadam, a ja tu nic nie robiłem.
Myślałam, że to do ozdoby.
Że co?
Aha! Patrz!
Co?
To skoczyłem. To skoczyłem i tutaj trzeba szybko. Mega zareagować.
No kurde! Czekaj, ja to bokiem zrobię. Nie tyłem. Bokiem.
No nie, nawet tego nie przeskoczyłem.
O właśnie, no. Teraz bokiem. Znowu. Kurde, dobrze.
Zobaczymy, jak będziesz na 20.
Zrobiłem. Jestem na 125. Jak to?
Dobra, zrobiłem. Ej, to są mega dalekie skoki.
Kurde. Na 130 jesteś.
A tam to, gdzie ty robisz, to są grube ściany.
O! Jest drugie zrobione.
Ja tego, to są takie skoki, że patrz, że ja normalnie nie skoczę.
Jest trzecie.
Jest! Zrobiłem za drugim razem. Teraz robię to. Kurde.
No nie da się!
Kurde, w laser prosto.
Ludzie kupowali skip stage na ten stage.
Tak? I
No patrz, ja skoczyłem z samej krawędzi.
O nie! Co jest? Ja robię teraz...
Patrz ty! Master plus difficulty przeszedł.
Kurde, była 77, ominąłem. Się zagapiłem. Robię teraz to, patrz. To robię teraz.
A, zobaczymy, co zrobisz.
Co?
Była tu, a przeszła tu.
No wcześniej mówię, gościu był... Pokażę wam. Wcześniej przed odcinkiem był gościu tu i w pół sekundy był tu nagle.
Ale zabawka tu jest tak samo.
Może właśnie wcześniej do wcześniejszych znajomych tak wchodziła.
O!
Wiem, widziałem, zrobiłeś. Może ona właśnie tak jak wcześniej, że można się przenosić. I ona tak zrobiła, poszła do jakiegoś znajomego, aby zobaczyć, jak ludzie robią przeszkody.
Nie no.
Czekaj, będę... To trzeba na szybko. Kurde, nie zrobię tego.
Prawie, no co, jakie oszustwo.
Kurde.
No ale druga platforma jest już zwykła.
Kurde.
<laughs> Co on robi?
No nawet tu wskoczyć nie mogę, to mnie odbija. O.
Ty patrz, typ się przenosi, przeszedł się przeze mnie. Ja widziałam, jak on normalnie tak we mnie wleciał.
Co jest? Ale zrobiłem. Skakałem ciągle po tym, to się... Czekaj, chodź zobaczysz, może mi się uda.
A wiem, skakałeś, to zniknęło i w ostatnim momencie pod tobą.
No, ale to jest dobre. To znika, na górze się pojawia i tak robisz ciągle.
Ale bo one są później zwykłe.
No wiem, wiem. Kurde, teraz.
Zrobiłem te mega długie... O nie, patrz!
O kurde. I trzeba skakać na tym.
Nie, nie trzeba.
A co?
Tam normalnie można iść. Patrz.
Czekaj, no kurde, nie mogę, no co?
Tam normalnie można iść. Zobaczysz zaraz. Patrz. Aha, okej.
Nie, prawie.
Dobra, możesz teraz patrzeć.
No. A tutaj trzeba przeskoczyć później.
Nie, ja przez to przeszłam, ale to jest takie, że się zahacza.
Prawie. Oj, oj, oj.
No nie, bo jak skaczę, to właśnie mnie odbija od tego. Widzisz, odbiło mnie. Może drugą stroną. Drugą stroną robię wolniej.
Kurde, nie mogę tego zrobić.
Przychodzę!
Przechodziłem!
Nie widziałam.
A tam chyba mogłem nawet nie skakać. Tam chyba mogę...
Kurde! Pomożesz.
Nie. Już ty nie pomogę.
Dopiero pierwszy raz w tym odcinku.
No ale to nie zależy dla mnie od odcinka.
Kurde, nie to.
Dobra, robię wolno, ale robię dobrze. Dobrze robię. Teraz nie będę skakał. Nie, tam trzeba skakać. Może się ustawię tak, idealnie. No, da się w ogóle tak idealnie?
Nie mogę tego zrobić. No ja się od tego odbijam, nie mogę tam skoczyć.
No to nie moja wina. Nie skacz pod tym, tylko normalnie.
No ale to mnie odbija. Nie skaczę pod tym. Ajajaj, u ciebie prawie.
No bo wtedy skoczysz. Teraz będę spamił.
Kurde. No ja nie mogę tam skoczyć, to jest. Ja nie mogę tam skoczyć. Ale problemy. Kurde, to ja się boję, co będzie na master.
Skoczyłem, normalnie skoczyłem, więc do...
Dotknąłeś, już cię nawet odbiło.
Nie, nie odbiło.
Nie, tam to ostatnio odbiło. O! Ty, to jest taktyka, zrobiłem pierwsze. Wymierzyłem i... Czekaj, policzę. Raz, dwa, trzy. I na trzy się pojawia, czyli jak mam powiedzieć trzy, to wtedy muszę zrobić to i wtedy szybko znowu przeskoczyć.
Na dwa musisz skoczyć.
Raz, dwa, trzy.
Skoczyłem!
Kurde! Nie! No, będzie mi robić. Kurde!
Nie ma.
Na sam dół.
O kurde, słońce tutaj aż pod ten. No, u ciebie krzywe klawisze, zostaw!
Kurde, jesteś na effortless.
Co? Możesz nie klikać? Bo jak jeszcze raz dotkniesz mojej myszki.
Dobrze, już nie dotknę. Co robisz?
Kiwi.
No.
Czy jak ona skoczy, to to tak będzie?
Nie wiem co.
Nie. Aha. <laughs> Nie. Co to było? Czemu to szybciej znika?
Nie wiem.
Łatwo. Za trzecim razem.
Dobra.
Teraz tam tylko na dole ci zmienię. Teraz na o. Musisz.
Dobra. Ale zrobiłeś to.
No.
Czekaj, co ty, zobaczę, co ty mi zmieniłeś. Znaczy zostawiłeś kamera inverted. Dobra. Dziewczyna, to nie przez ścianę, to tędy. Chyba że da się jednak przez ścianę. Oj, oj, oj.
Udało się. 133 stage. Ale ten challenge ktoś dla mnie robi się trochę trudny.
Master pomyśl.
No to dla mnie będzie trudny, ale jak tu dla ciebie jest trudny,
No bo to jest już zrobiony poziom hard nawet. A hard to trudny. Gościu przeszedł.
wiem, wiem.
Czyli 379 stage. No co jest?
Nie. Ała.
Jestem spokojną duszą. Nienawiści.
No na pewno spokojną duszą.
Cicho! Bo robię.
Jest spokojna dusza.
O! Jest! Zrobiłem, dobrze.
Aha.
No serio.
4 stage ci zostały. Ale nie zrobisz.
Nie?
Tamtej ścianki. Nie uda ci się.
O kurde.
To są długie skoki. Nie dobra. Tam są długie skoki.
Aj!
Musisz z dosłownie samej krawędzi.
O! Jest! Na ostatnim prawie spadłem. A co tu? A nie. Jest ta ściana, co mówiłeś.
Nie!
Co?
Przy końcu byłem.
O! Jest! Ściana na raz!
Mhm.
S.
Dobra, nie możesz po pierwszemu widziałem.
A to je... O kurde, wiemy, o co tu chodzi. O kurde, tu trzeba serio tak?
O.
Do góry?
No ja to zrobiłem przed chwilą. Łatwo. Za pierwszym razem zrobiłem.
O kurde, ja tam nie doskakuję.
A wiesz, że możesz klikać R?
R?
No i zginiesz wtedy, możesz szybciej zginąć.
Ty, serio? Bo to jest restart. No gdzie?
Gdzie? No gdzie? Gdzie?
No pop!
<laughs> No pop. No pop, pop.
Popa ma!
No, pompę. Pompę.
Kurde, ja tam spacja mi coś.
Normalnie. No na pewno stacja ci nie chodzi tak.
No nie mogę skoczyć!
No na pewno.
O, tu działa? O, teraz działa, dobrze.
Jaki level? Gadaj po polsku!
Kurde!
Nie rozumiem cię.
Dziewczyna wypadł!
Nie te na odcinku. XD.
<laughs>
<laughs> Patrz na czat!
Czekaj. Aha. Tylko...
Czekaj, patrz teraz.
Serio?
<laughs> Tak. Musiałem. <laughs> Ty.
O Jezu.
<laughs> Patrz na to.
O Jezu.
<laughs>
Maniek czy ja?
On. Ja nawet nie skapnąłem się, że ja mam 6 lat.
Ja mam 8 lat. O. To widać.
XD. A ja 16.
To Bozi święty.
Do kido.
A co? Będę miał swoje 5 groszy.
<laughs> Widać, że Kidos. Ale do niego pisać?
No a do kogo?
Napisz Maniek Kidos.
No skąd wiesz?
No bo to jest ten Maniek, nie? Manik, Maniek.
No wiem, ale nie, bo gościu napisał. I know that to do. No bo wiem, dobra. Piszemy do ludzi. Ostatnio, jeśli nie, może ty nie wiesz, ale ostatnio był odcinek jak Kwiatuszek randkował. No.
Czekaj.
Z jakimś 18-latkiem. Chyba.
Kidos po oczy. Kidos po oczy. Przez CH miało być.
Albo mniej, co mniej. Dobra, ja z...
Toż on ma 3 lata. Kurde, napiszę. Toż on ma 3 lata.
Ty pyży?
Brzy? No właśnie, brzy.
Ja się po prostu zamknę i będzie dobrze.
No nie. No.
Sir, I like your that. Pasuje. No dobra.
No nie, bo Maniek to Kidos.
Ok.
<laughs> Ile tu Polaków?
Te feromane. What? Ty umiesz angielski? Ja mieszkam koło niego, wiem. Co? A!
On mieszka koło Mańka! Po ro a ja z.
I co zadajesz? Serio? Lemi, o, Lemi. Ty na pewno kłamiesz, że masz 16 lat.
No wiem, że kłamie.
Czekaj. Nie, ja mu napiszę. Nie. Lemix ma 16 lat. Dobra. Pozdro, a ja z Królek Koszulek.
<laughs> XD. Ej, możemy nagrać odcinek trollowanie Polaków na czacie.
Dobra, ja nagrywam odcinek, jak troluję przez OLX-a.
Remix ma 16 lat.
No potwierdzam.
No to czemu nie? No.
A ty 6.
No.
Ja? Nie, nie, nie.
On.
Ile?
On. 8.
18?
On 18.
Dobra, trolujemy. On ma, no.
Jezu, to miał być odcinek z obby.
No, dobra.
Czekaj. Bo ty ki dos a
Kidi.
ki do su
Nie. Gorzej jak on, nie wiem. Ma nie właśnie difficulty zrobi.
nie c m w Polsce.
Bo Kidos, a Kidosów nie chcemy w Polsce. Aha.
Kurde, źle napisałem kidosu.
A ja nastolatków, co? Nie wiedziałam, że rozmawiamy.
Czekaj. Czekaj. Nie wiedziałam, że rozmawiamy z kidosem kidosów. Nie no.
Ale my trolu... Home.
Home. Black Bulls.
Czekaj, bo on o nastolatkach od razu pisze. Nastolatki. Neura. O, Jezu, napisać tego chyba nie umiem.
Nie umie pisać. Nie umiesz pisać. Bo Maniek wyszedł z gry.
Pisać już nie umiesz. Nie, nie umiesz pisać?
<laughs> Czekaj. Na U C I N I N Z K Polskiego.
Dobra. Kurde no.
A co napisałeś?
No, nastolatki przynajmniej wiedzą więcej od Kidosa.
<laughs> To musisz z kropkami chyba. Polska. <laughs> On tylko do Polaków. Ej, Black Guys to Polska!
Co? Co?
Black Guys to Polska!
No.
Czekaj, czekaj. Kurde, tamten Maniek już chyba poszedł se.
No. Ale dobra. Kurwa.
Dobra, wiem, co napisać. Maniek?
To debil.
Nie. Czy to godzina... O, jest ze mną ten gościu, co ten król nubów, co pisze. Ze mną jest. Maniek, czy to godzina twojego pójścia?
Patrz.
No? Pójścia spać, bo się nie odzywa.
<laughs> Nie no, ja muszę być na jakimś level i porozmawiać z kimś.
No to dawaj, następny odcinek.
Dawaj na private, na publicznym Minecrafcie. Bo publiczny Minecraft jest z Polski i tam będzie dużo Polaków.
Dawaj, no. No to dawaj. Dobra, samolot, co ma grubą kaczkę, spada i eksploduje. Okej.
Czekaj, o, ale to pytał, to
Kto kieruje? Nie, napisz kto kieruje. Kto leci tym. Napisz.
na pewno nie ja.
Maniek nim leci.
<laughs> On hashtag.
O Jezu, Maniek nim leci.
Maniek to taki filozof pierwszej klasy.
O, napiszę mu to, no.
Czekaj, napiszę po
Kurde.
to taki. Musisz spację dać. Maniek nie leci.
Mężczyzna...
Czekaj. To ty dał.
Co?
Nie no.
Dobra, koniec.
<laughs> Dobra, gajsa piszesz?
No.
Aha.
Mężczyzna jest brzydki. No czemu obraża, no? Wszystko, co wszystko? Co obraża?
Czekaj, ile on ma lat?
On wcześniej chyba pisał.
Ile? Nie, Maniek pisał.
Ale ten chyba też pisał.
Ile ty masz lat? Do się
Sku.
O, był tu, nie, to nie. Bacz, jestem.
Karol Nowak.
Ten, Ile ty masz lat, Kidosie? Ciekawe, co odpowie, czy nic nie odpowie, zobaczymy. Dobra, to następny odcinek.
Ona jest w Minecrafcie, bo na RGMC jest sama Polska, kurde.
No, ale dosłownie, no.
A takie Angliki pisze, kto Polska, kto Polska? <laughs> No dobra.
Black, G.
Odpowiedź.
O, 14, to mało.
14. Ja 2 lata miałem. Albo tak, mówimy, kto ma MSG i dzwonimy do nich.
Dobra, ale trzeba głos zmienić. Chwila, widzowie.
Halo? Ej, czekaj, ty masz ten.
Ten.
Ten do zmieniania głosu w YouTubie.
No to dobra, będziemy zmienić. Czekaj, on coś chyba... Nie, nie pisał nic. Dobra, na dzisiaj to było tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Może zaraz będzie odcinek z trollowania ludzi na mesie.
Tak jest.
Nara!